Kochani, witam na moim kanale Nancy YouTube. Dzisiaj nagrywam dla Was dziesięć faktów o mnie, więc zaczynajmy. Fakt pierwszy. Kocham tańczyć. Tańczę już od ponad roku. Fakt drugi. Uwielbiam akrobatykę. Trenuję już ją od dwóch lat i pół. Fakt trzeci. Lubię jeść słodycze. Fakt czwarty. Kiedyś chciałabym polecieć do U S A. Fakt piąty. E, najwcześniej dziecko chciałabym urodzić za dziesięć lat. Em, fakt szósty. Em, moje dzieci miały na imię dziewczynka to Paulina, a chłopiec Krzyś. Fakt siódmy. Moim ulubionym telefonem jest telefon marki Huawei albo Samsung. Ten i ten jest dla mnie najbardziej ulubionym telefonem, jaki mogłabym sobie wymarzyć. Fakt ósmy. Mój kolor oczu to niebieski. Fakt dziewiąty. Ym, mój ulubiony filtr y, w telefonie jest to filtr słodki. Po prostu dodaje mi na zdjęciach urody i w ogóle. Fakt dziesiąty. Mam Instagrama, na którym nazywam się Nancy kropka youtube. Wpadajcie i polajkujcie moje posty. Dobra, to przejdźmy jeszcze do dziesięciu faktów kolejnych. Fakt jedenasty. Em, nienawidzę owadów. Cokolwiek lata koło mnie albo na przykład na mnie usiądzie, to, to po prostu panikuję. <laughs> Fakt dwunasty. Nie potrafię zrobić pełnego salta machowego, lecz trenuję to i ten. I staram się je zrobić. Fakt trzynasty. Bardzo, ale to bardzo uwielbiam jedną dziewczynę, której imienia nie zdradzę. Fakt czternasty. Bar- bardzo, ale to bardzo lubię podróżować po świecie. Byłam już w Egipcie na Ukrai- i na Ukrainie. W tym roku planuję polecieć albo do Grecji, albo do Tunezji lub do Turcji. Fakt piętnasty. Um, uwielbiam kolor oczu czarny. Po prostu według mnie jest słodki, a według innych okropny. Fakt szesnasty. Bardzo, ale to bardzo chcę mieć tatuaż na nadgarstku i tutaj. To jest moje marzenie największe. Fakt siedemnasty. Najbardziej, ale to najbardziej lubię jeść sushi robione w domu. Sushi to moja kuchnia ulubiona. Fakt kolejny. Byłam wegetarianką, ale teraz już nie chcę być, bo wolę moją normalną kuchnię typu sushi i No i na przykład mięso. Fakt dziewiętnasty. Bardzo, ale to bardzo podoba mi się jeden chłopak. I nie mogę przestać o nim myśleć. Moje koleżanki wiedzą, kto to jest, ale niech to zostanie w tajemnicy. Fakt dwudziesty, ostatni, to mój ulubiony kolor to czarny, srebrny, złoty i różowy. Więc to na tyle z dzisiejszego odcinka. Widzimy się w kolejnym, a więc zostawiajcie łapki w górę, subskrypcje, komentarze, naciśnijcie dzwoneczek, kliknijcie zapisz. Widzimy się w kolejnym odcinku, tak więc pa pa!